Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na kolejne mierzymy. Dzisiaj robimy mierzymy ze sklepu internetowego renee kropka p l. To jest sklep, do którego jak ja wchodzę, to po prostu przepadam. Tam są tak piękne ubrania, no niesamowite, bardzo mi się one podobają. Oczywiście ceny też są dosyć, dosyć wysokie. Ja mam dzisiaj kilka ubrań, jeszcze tej paczki nie otwierałam, ale zaraz otworzymy paczuszkę wspólnie i zobaczymy, co w tej paczce jest. Nie przedłużając, zaczynamy. Tak jak widzicie, paczuszka już jest. Zawsze paczuszka przychodzi w różowej torbie albo w kartoniku, w zależności od tego, jak, jak tam chcą, czy jak pakują, jakoś tak. Jak kiedyś dostałam w kartoniku. Tutaj macie oczywiście ich Instagrama, Facebooka, no i oczywiście też YouTube, także jeżeli macie ochotę, to proszę bardzo, możecie tam zajrzeć. Paczka przyszła mi dosyć szybko. Pamiętam, że zamówiłam jakieś sukienki i tak dalej, ale już widzę, że będzie podobnie jak w Born to Be. Hmm. Okej, zobaczymy. Dobra, mamy tutaj pierwszą rzecz, która widzę, że jest rozmiar S na M. Zaraz zobaczymy. Uuu. Sukieneczka. Proszę bardzo, jest ultra mocno wygnieciona. Będzie ona długa. Sukienka jest dosyć długa, jest bardzo wygnieciona, naprawdę jest bardzo mocno wygnieciona, więc będzie tak średnio leżała, no ale trudno, no trudno, nic na to nie poradzimy tak naprawdę, nie będziemy jej prasować. Jeżeli chodzi o skład, to jest sto procent wiskoza. Taki oto materiał, taki wzór. Tu na dole jest właśnie taka falbana, lecimy. Sukienka jest bardzo ładna, muszę przyznać, że naprawdę urocza, taka zwiewna, przewiewna, no tylko że jest bardzo mocno wygnieciona. Ona tutaj też ma przy dekolcie takie falbanki, które, dekolt jest kopertowy, też jest bardzo fajny. Tutaj można sobie może troszeczkę go regulować, wiecie, żeby był mniejszy, większy i tak dalej. Rękaw, jak widzicie, jest też taki falbaniasty. No, sukienka jest niewyprasowana, więc wiecie, no tutaj pozostawia ona wiele do e, życzenia. <laughs> Jakby była troszeczkę mniej wygnieciona, to by była, mm, leżałaby też troszeczkę dużo lepiej. Dobra, zobaczcie na dole. Dzisiaj znowu mam kapcie fluffy, zobaczcie. No i na dole ona wygląda tak. Powiem Wam, że nawet nie widać za bardzo tego, tego że tutaj jest takie, taka falbana, no bo jest strasznie, strasznie wygnieciona, ale jest bardzo ładna, typowa letnia sukienka. Jeżeli chodzi o cenę tej sukienki, słuchajcie, no to mi jest ciężko powiedzieć, bo oczywiście ja mam tutaj fakturę, e, która jest bez tych zdjątek i tak wiecie, hmm, sukienki damskie, white, pięćdziesiąt sześć to jest? pięćdziesiąt sześć? pięćdziesiąt sześć, dobra, pięćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt złotych. Czyli ta sukienka kosztuje siedemdziesiąt złotych. Wiecie, to nie mogę się połapać w tych cenach, jeżeli chodzi o, o te faktury, bo są tak jakoś dziwnie. Tam było pięćdziesiąt sześć, tu też jest pięćdziesiąt sześć, a tam jest pięćdziesiąt dziewięć. Ja po prostu Wam napiszę to wszystko tutaj pod tym filmem, ile te sukienki kosztowały. Teraz mamy taką zieloną sukienkę w różowe kwiaty. Nie, to nie jest sukienka, to jest komplet. Okej, to dobra, komplet będę wiedziała, ile kosztuje. Eee, komplet kosztuje dziewięćdziesiąt złotych. dziewięćdziesiąt złotych kosztuje ten komplet. Eee, spodnie są z prostą nogawką, dosyć szerokie, u góry mają gumkę, tak jak widzicie, guma jest. I mm, taki krótki y, topik. Ciekawa um, propozycja. Nawet zapomniałam, że zamówiłam coś takiego, więc wiecie, spoko, spoko, spoko. Mierzymy. Słuchajcie, ten komplet jest świetny, naprawdę jest świetny. Tutaj jest taka gumka. Ona jest trochę może, trochę tak może, wiecie, trochę może nie pasuje do tego, ale ogólnie nie mam, nie mogłam znaleźć metki, albo ja po prostu nie potrafię szukać. Wydaje mi się, że to jest taki sam materiał jak ta sukienka, czyli wiskozowy. Jest rewelacja, wiecie, jak to by było wyprasowane, to by to wyglądało mega, mega fajnie. Naprawdę, dekolt jest, jak widzicie, serek, kolory ma bardzo fajne, do tego by fajnie pasowały właśnie te moje różowe klapki, wiecie, super. Tu nic nie odstaje, bo jest ta gumka. Dla mnie komplet jest rewelacyjny i szczerze bardzo go polecam. Tylko wyprasować. Tu z tyłu o, ma taką łezkę, jak widzicie. Tu jest też taki oczywiście pasek, który można sobie, wiecie, wiązać jak tam chcecie. Możecie sobie go zawiązać z tyłu, możecie sobie go przewiązać tak. Do wyboru, do koloru. Super. Na pewno ten, ten komplet był na pewno w różnych kolorach. Jedyne, czego mi brakuje, kieszeni. Tutaj nie ma kieszeni, więc to jest minus, ale komplet jest super, naprawdę super. To jest bardzo udany połów. Fantastyczny. Taki hawajski trochę. Typowo na wakacje. Nie wiem, gdzie bym go widziała. Gdzie ja bym widziała? Tak, ja bym zdecydowanie ten komplet widziała na południu Hiszpanii albo właśnie Miami Beach bądź Venice Beach. O, tak, tak, tam bym widziała ten komplet. Super.
Kolejna sukienka to jest taka sukieneczka fioletowa w białe kwiatki. Ja mam ją w rozmiarze S. Wydaje się może troszeczkę taka jakaś szeroka, rozbudowana, ale mi się wydaje, że to jest tylko po prostu takie złudzenie. Kolor sukienki jest oczywiście przepiękny, kwiatuszki są bardzo delikatne, ale minus jest taki, że jest to sto procent poliester niestety i to jest marka Vices. Ona kosztowała osiemdziesiąt złotych i z tyłu jest na długi, długi zameczek, także mierzymy tę sukienkę. Jeżeli chodzi o tę sukienkę fioletową, to ona jest naprawdę bardzo ładna, tylko ona jest dla mnie niestety, ale za duża. Tutaj jest dla mnie zdecydowanie za duża. Tutaj w tym dekolcie, tu powinna być po prostu troszeczkę inaczej uszyta, bo jak widzicie odstaje mi tutaj dosyć mocno. No i tutaj dekolt oraz ramiona, bo to nie jest sukienka, która jest hiszpanką, tylko jest taką, jak ciągle dotykam ten mikrofon i słyszycie to, e, która po prostu ma taki dekolt, jakby wiecie, w kształcie serca. To jest bardzo ładny dekolt, e, ale ogólnie sukienka dosyć mocno podkreśla brzuszek tutaj. Ma bardzo ładny rozporek, bo kończy się, rozpoczyna się tak gdzieś w połowie uda, więc sukienka jest ogólnie bardzo ładna. Oprócz tego, że ma ciulowy skład, to jest bardzo ładna. Muszę przyznać, że wygląda uroczo. I to jest taki rodzaj sukienki, którą ja bym widziała na polach lawendy. Tak, to jest zdecydowanie ten typ sukienki. Bardzo ładna, ale nie dla mnie. Dla mnie jest troszeczkę tutaj za duża, a znowu tutaj na brzuchu za mocno opina się może i przypodkreśla. Tu oczywiście trzeba mieć też bieliznę bezszwową, bo bez tego ani rusz. Pokazuję Wam też dół. Tak jak widzicie, sukienka jest do połowy łydki, bym powiedziała, bardzo ładna. Słuchajcie, zapomniałam włączyć nagrywania i yy, ubrałam już top, nie mam jeszcze ubranych spodni, bo zaraz Wam pokażę. Mam ubrany top, słuchajcie, to jest top, tak jak widzicie, krótki, nad, krótki top, no crop top, to jest taka koszula crop topowa mm, z gumkami tutaj na dole, luźnymi rękawkami, w taki wzór kwiatowy, piórkowy. Koszulka, koszula jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba i to jest koszula, którą ja bym widziała w Barcelonie. To jest Barcelona, taki klimat Barcelony. Jak, jak zobaczyłam tą, tą koszulę tutaj w zamówieniu, mówię, to jest Barcelona. To jest Barcelona i, i to bez dwóch zdań. Bardzo ładny. Koszt takiego y, topu to jest siedemdziesiąt złotych, więc dosyć sporo. Jak za materiał w stu procentach poliester niestety, ale jako tako naprawdę bardzo ładne. I pokażę Wam też jeansy, bo wzięłam jeansy sobie na spróbowanie. To są bodajże rurki, jak dobrze pamiętam. Ja nie lubię otwierać tych opakowań, Gdzie to na przykład na kropa się denerwuje, że, czy na Reserved, że tak luzem, ale z jednej strony lepiej luzem niż takie opakowania. Ale dobra. Okej. Mamy tutaj y, jeansy w rozmiarze trzydzieści osiem. Hello Miss Paris Premium Denim. Taka jest tutaj y, metka, jak widzicie. Proszę bardzo. Takie bardzo elastyczne, a to nie są rurki, to są dzwony, słuchajcie, więc bym musiała iść po jakieś buty na obcasie, żeby było dobrze widać. Z tyłu wyglądają tak. Materiał jest bardzo przyjemny tych jeansów i nie wiem, czy mówiłam cenę, sto czterdzieści pięć złotych za te spodnie i już czuję, że będą ciasne. Ale nie poddawajmy się, może nie będzie tak źle. A nie, jednak nie. Są rozciągliwe te dżinsy, więc o, fajne, mega fajne. Mhm. Czekajcie. Czy nagrywa? Nagrywa. U, tak. Tak. To jest yy, stylówka świetna, bardzo fajna. Spodnie są mega wygodne. Ten jeans jest taki miły, rozciągliwy, super. Ojeny, mega wygodne. Naprawdę. Trochę mi tutaj odstają z tyłu, ale wiecie, to nic. Co mi się podoba w tych spodniach, to to, że one są tutaj dopasowane, a są zwężone na dole. I to jest bardzo fajne, ponieważ w tych takich sieciówkowych y, dzwonach często jest tak, że one są po prostu szerokie po całości, co nie do końca mi leży, a te są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Y, to jest stylówka taka miastowa. Na Barcelonę to pewnie by było może za gorąco w takiej stylówce. Hmm, myślę, jakie miasto takie... O, Amsterdam, Holandia, Niemcy. W takich miejscach takie stylówki jak najbardziej na tak. Mhm. Świetne. Spodnie to jest numer jeden tego zamówienia. Przyszedł czas na drugą koszulę. To jest koszula, która też jest niestety w stu procentach poliestrowa. Wiecie, ja powiem Wam tak, ja nie patrzę na składy na stronie, po prostu y, zamawiam to, co mi się podoba I wtedy oceniam, wiecie, bo czasami te poliestrowe rzeczy są naprawdę fajne, ale to jest taki bardzo, bardzo nieprzyjemny materiał, jeżeli mam być szczera. Wybaczcie, mam czarny stanik, no nie przygotowałam się tutaj dobrze do tego. Tu mamy taką panią z pączkiem i muszę przyznać, że jakość tego nadruku też nie jest zbyt fajna, a cena tej koszuli to osiemdziesiąt złotych. Ona jest fajna do leginsów i tak dalej, ale jest zimna, chłodząca, w sensie chłodząca, tak nieprzyjemnie chłodząca. Wiecie, na przykład jakbyście ubrali ją teraz, to by było Wam za gorąco, a zimą czy jesienią to będzie Wam znowu za zimno. Wiecie, pod spód na pewno trzeba by było ubrać jakąś podkoszulkę, ale mm, nie. Koszula jest długa, y, sięga mi sporo za pośladki, do połowy uda, ale jestem totalnie na nie. Można ją sobie tutaj, wiecie, o, podciągnąć, to jest ok, chociaż tutaj nitki wystają. Ten materiał nie wydaje mi się, żeby był fajny, on się będzie dosyć szybko e, zaciągać, także mm, koszula tutaj jestem na nie, tak jak ta poprzednia, e, krótki crop top, byłabym bardziej skłonna tamtą sobie zostawić niż taką koszulę. To nie jest w ogóle, mm, nie. Podobały mi się takie koszule, wiecie, z paniami, panami i tak dalej, jakieś takie niby biała koszula, wiecie, klasyczna, z takim twistem, taki styl trochę warszawski, wiecie, znaczy w sensie warszawski, chodzi mi o to, że wyszłabym tak w Warszawie na przykład. Spokojnie, ale nie, koszula jestem na nie. Tu mam jakąś sukienkę jeszcze jedną, zawieruszyła się, w rozmiarze L, czyli dosyć duża ta sukienka, czarna. Nie mam pojęcia, co ja tu zamówiłam, szczerze powiedziawszy, no bo ja czarnych rzeczy raczej nie zamawiam, bo nie przepadam za czarnymi ubraniami, tak jak Wam mówiłam. O Boże. Materiał. Uuu, to jest taka sexy flexi yy, sukienka. Matko, ale jest mocno pod szyję, żebym tylko nie ufajdoliła podkładem. Rozmiar L, ale jak na L-kę to nie jest to duże. No to jest taka mała czarna y, imprezowa sukieneczka, fajnie wygląda i ona kosztowała dziewięćdziesiąt pięć złotych, więc dosyć y, sporo jak na taką sukienkę, jak dla mnie oczywiście. No i oczywiście sto procent poliester, także no przymierzmy, bo powiem Wam szczerze, że zapomniałam, że zamówiłam taką sexy flexi.
No i dobra, słuchajcie, wcisnęłam się w tę sukienkę. E, sukienka no nie jest dla mnie, na pewno nie jest dla mnie. Po pierwsze tutaj bardzo mocno odstaje, że odstaje, wystaje stanik, jest ona bardzo obcisła, no i podkreśla po prostu wszystko to, co nie powinna. No ja mam tutaj normalne majtki bawełniane ubrane, więc one bardzo mocno prześwitują. Tutaj bardzo mocno jest podkreślona fałda, tu jest mocno podkreślony brzuch. No nie. Podoba mi się tutaj góra. Tu wygląda góra ok. Bo ogólnie to się namęczyłam, żeby ją założyć, żeby nie uwalić od podkładu. Wiecie, <laughs> jakoś trochę roztrzepałam też. Sukienka jako taką, ona ogólnie jest bardzo ładna. Nie jest taką typową też miniówą. Jak widzicie, ona tutaj sięga do połowy uda, więc też jest jakby spoko, no ale tutaj mocno wystaje stanik. Tu go widać tak naprawdę po, po całości ten stanik, więc tutaj jakby no już nie. Ale sukienka jest bardzo ładna ogólnie. Imprezowa, dla odważnych na pewno. Ja akurat aż takich ubrań to nie lubię, tym bardziej, że czuję się niekomfortowo, mając tutaj oznaczony mocno brzuch. To nie jest sukienka dla mnie. dziewięćdziesiąt pięć złotych to też jest dosyć wysoka cena, także no nie. Ale sam zamysł sukienki jest spoko. Mierzymy z Renee dobiegło końca. Możecie oceniać, która rzecz z tego zamówienia była dla Was najlepsza. Dla mnie zdecydowanie najlepsze były jeansy. Jeansy były naprawdę świetne. Ten komplet zielony w różowe kwiatki też był naprawdę fajny. To jest ciekawa propozycja na wakacje. Sukienka pierwsza była w porządku, fioletowa była ok, nie porywała. Koszula biała totalnie na nie. Czarna sukienka fajna, ale nie na moją figurę. No i koszula top, koszula top, ta niebieska, te kwiaty też bardzo fajna, choć sto procent poliester to naprawdę bardzo fajna, bardzo stylowa, bardzo mi się podobała. Także czekam na Wasze kciuki w górę. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, no i widzimy się oczywiście w następnych odcinkach. Też bardzo zachęcam Was do odwiedzania mnie na Instagramie, tam pojawiam się dużo, dużo częściej. No i oczywiście zostawcie komentarz, co Wy byście sobie z tego zamówienia zostawili i jeżeli macie ochotę, to napiszcie, jaki sklep, jakie ubrania z, z którego sklepu mam jeszcze przymierzyć, przetestować. Ostatnio się pojawił Cropp, młodzieżowa marka i muszę przyznać, że Cropp mnie bardzo zaskoczył, bo naprawdę długo, długo tam nic nie kupowałam. I jeżeli mam być szczera, to zamówienie z Croppa nieco bardziej mi się podobało niż te zamówienie z Renee, ale te z Renee też było w porządku. Na pewno lepsze niż Born to Be, no musicie przyznać chyba, nie? Okej, także widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa!